Witam Państwa, jesteśmy w Nessebarze. Tu stąd odchodzą autobusy do Słonecznego Brzegu, między innymi autobus linii 4 158. Tam mamy port rybacki i przystań jachtową, a tutaj widok na Słoneczny Brzeg. Natomiast tutaj mury obronne starego miasta w Nessebarze. Tu mamy wejście do miasta, dalszy ciąg murów obronnych i panoramę na zatokę. Tu jest grobla, którą teraz przejeżdża ten motor i samochody, która łączy stary Nessebar z nowym Nessebarem. Nessebar jako miasto liczy około 12,5 tysiąca mieszkańców. Natomiast tam po drugiej stronie zatoki znajduje się Słoneczny Brzeg, a tam dalej w tamtą stronę Święty Wlas, a na końcu tamtego cyplu Elenite. Proszę, tu chodzą sobie wycieczki, zwiedzają i my też za chwilę pójdziemy dalej. Jesteśmy na terenie przystani jachtowej oraz przystani, gdzie się znajdują łodzie, którymi można by płynąć na morze, do Burgas, czy popływać po morzu i takie jachty do wynajęcia. Tam stoją dalej kutry rybackie, które wypływają na połów. A co najważniejsze, koniec września i pogoda jest ładna. Można się opalać, zażywać kąpieli słonecznych. No i tutaj za chwileczkę będziemy wchodzili już do miasta. Tam w oddali już widać ruiny teatru, który był, ale został zniszczony. A to miasto znajduje się na takim wzgórzu i wokół są rozsiane knajpki, gdzie można sobie przysiąść, zjeść jakąś rybkę, wypić piwko czy jakiś inny napój i podziwiać widoki Morza Czarnego.
Tu mamy ruiny starożytnego teatru. Zostało to trochę odremontowane. Trochę tam po prostu, żeby ludzie mieli gdzie usiąść i tak dalej. I nieraz tu się odbywają różne tam występy, czy folklorystyczne, czy dziecięce. A tu jeden z wielu takich, jak to inaczej powiedzieć, kościółków czy kaplic. Takich w Nessebarze znajduje się około 40. Nessebar i zatoka. I proszę. I wszędzie znajdują się knajpki, gdzie można sobie posiedzieć i, jak mówiłem, posmakować rybki świeżo złowione przez rybaków, ewentualnie popić sobie bułgarskiego piwka. Proszę Państwa, pewne tradycje mają zawsze swoich naśladowców. Na moście Karola czy w Warszawie, na moście, jak to tam, Sztumskim czy tego, wiesza się kłódki, tak samo tutaj w Nessebarze, na takim płotku, który znajduje się nad zatoką. A tam dalej w tle widzimy, płynie sobie kuter z połowu. Te rybki, które złowił, czasowicze będą spożywać. A tu, proszę Państwa, sceneria skał i tak dalej, czyli wychodzi, jakby to jakaś mielizna była. I tutaj po prostu żaglowiec, który płynął na mieliznę, został wyrzucony na brzeg i teraz znajduje tam się restauracyjka. Nessebar ponad nami, domki na wzgórzu, a na dole miniaturowa plaża o podłożu takim żwirowatym na kilkanaście leżaków. Stoi tu parę łódeczek rybackich i takich do wypożyczenia, do popływania. Natomiast tutaj z tej strony falochron i stoi też Łódka, na której rybacy łapią sobie rybkę, a tam w oddali już widać po prostu cypel i okolice Elenite. Proszę Państwa, tam w oddali na wzgórzach znajduje się wioska turystyczna Elenite, a następnie Święty Las. No i tutaj już aż do samego styku to jest Słoneczny Brzeg. Proszę bardzo, ładna panorama, morze, a w oddali góry. Tu takie ładne skałki. Jest co podziwiać. Sezon się kończy. Wiele łodzi już jest wyciągniętych na brzeg, ale turystów w dalszym ciągu jeszcze jest dość sporo. Jesteśmy wewnątrz miasta. Proszę, to jest taka typowa bułgarska zabudowa. Domy z dołu są murowane z kamienia, natomiast góra jest drewniana. A i dół jest użytkowany na różnego rodzaju lokale, czy to gastronomiczne, czy to po prostu sklepy, inne punkty usługowe. To, proszę Państwa, jest jeden z najważniejszych monastyrów w Nessebarze. O i ta tradycyjna zabudowa. A tu z drugiej strony jest Muzeum Architektoniczne i tu są różne tam pozostałości zarówno z czasów bizantyjskich, jak i greckich, czy po prostu rzymskich.
Proszę Państwa, na dobrą sprawę to można tu by kupić, jak to się popularnie mówi, i mydło, i powidło różnego rodzaju, olejki różane i tak dalej, z czego Bułgaria słynie, widoczki, widokówki, magnesy, lody. No proszę, tu bardzo ładne grafiki. No i niestety pojazdów takich nowych też tutaj trochę jest. I tak to mniej więcej wygląda. Tam na rogu stoi taki typowy domek, czyli dół z kamienia, góra drewniana, kryta dachówką i obrośnięta winem. To akurat było drzewo migdałowe. Migdały jest zebrane, a drzewo stoi. O, mamy różnego rodzaju kapelusiki, czapeczki, okularki, a tu proszę wino, winogrona jeszcze wiszą sobie. I to taka typowa uliczka brukowa w głąb. No i dalej można też sobie iść. Tu proszę Państwa, dla spragnionych źródełko życia, można się napić i tak dalej, tylko wody. Jeśli kto jest spragniony, a go stać, no to proszę bardzo, dookoła pełno możliwości. Kawiarenki, ciasteczka, lemoniadki i wiele innych. I proszę, tak to tutaj wygląda, różne pamiątki. Tutaj też są ruiny jednego z ich tam kościółków z odległych lat. No i typowa zabudowa. No i wiadomo, rysuneczki różne o takiej tematyce marynistycznej, czy tam po prostu nawiązujące do kultury i historia Nessebaru. Proszę, wszędzie różne antyków, rękodzieła. Każdy chce z czegoś żyć.
Tak to wygląda. No i na tym chyba zakończymy naszą relację o tym ładnym miasteczku, które na pewno, będąc w Bułgarii, warto zobaczyć. Ja za każdym razem, kiedy tylko jestem w Bułgarii, przynajmniej raz odwiedzam Nessebar.